Cześć! Masz piękne, rozjaśnione włosy, ale nie do końca wiesz, jak o nie dbać? Sięgnij po produkty z fioletowymi pigmentami, które będą ochładzać żółte i miedziane tony i odżywki, dzięki którym włosy zachowają piękny kolor, blask i miękkość. Jeśli potrzebujesz termoochrony, wybierz odżywkę regeneracyjną, która odżywia i wygładza pasma bez ich obciążania. Do często rozjaśnianych włosów możesz stosować produkty odbudowujące i wzmacniające. Daria, możesz wykorzystać jeszcze odżywkę dołączoną do opakowania farby Preference od L'Oreal. Do rzeczy. Wyciśnij odrobinę i nałóż na wilgotne włosy. Przeczesz, odczekaj kilka minut i spłucz. Warto intensywnie wzmacniać włosy po koloryzacji. Kolejny krok pielęgnacyjny to olejek do włosów. Jego zadaniem jest nawilżyć i utrzymać lśniące i zdrowe włosy. Wmasuj olejek w wilgotne włosy i ich końcówki. A dla termoochrony zastosuj odżywkę w sprayu. Wstrząśnij, rozpyl i wystylizuj włosy jak zwykle. Włącz olejki i odżywki do swojej pielęgnacji i ciesz się efektem miękkości i blasku. Jeśli lubisz dbać o swoje włosy, mamy dla Ciebie więcej porad w kolejnych filmach. Do zobaczenia!